Widzowie, w tamtym odcinku, bo i mam już 11 moc. Wszystko mam oprócz hiperki. I widzowie, uwaga, uwaga. Odebrałem jeszcze dwóch nowych zadymiarzy. Nani i Spike'a. Słuchajcie, co tu się działo? Szkoda, że tego nie nagrałem. Po prostu... <sighs> Co to było w ogóle? No, nie umiem tego opisać. Ja nie mogę. Po prostu... Miałem baza... Niżej dropnąłem z legendarnego, bo z legendarnego mi wyleciał skin do Tika. Taki. Jest git, ale ja nie gram Tikiem w ogóle, więc jakby... I dzisiaj sobie pogramy bazem, Nani i Spike'iem, więc będzie się trochę działo. No to co, gramy solo, mam już, widzicie, 12 pasę, bo tak się nim S wygrywa, że po prostu... No, dobra, zaczynamy rundę. Jakie lobby? A, S. S będzie. Dobra, lecimy sobie. Jak ten atak w ogóle ładnie wygląda. Nie. Kurczę. Napiszcie w komentarzach, czy macie karnet. Jak nie, to wam współczuję, bo ten skin jest tak ładny i w ogóle bardzo dużo z niego jest fajnych rzeczy. Więc fajnie, ogólnie spoko. Ogólnie teraz jestem trochę broke, bo mam 39 monetek, bo właśnie tak ulepszyłem tego baza i jeszcze potem ulepszyłem Spike'a i Nani. Że po prostu jestem już broke. Wywalaj. Nie. Nawet nie myśl. Bo ten gadżet, który mam, on się będzie przydawał. Oj. Ha! Ten gadżet będzie się przydawał na wyższe rangi, bo ludzie kampią, co nie, na wyższych rangach. Więc jakby będę mógł sobie sprawdzać, kto w którym krzaku siedzi, więc to jest moim zdaniem spoko. Mamy 13 pasę. Widzowie, czy my pobijemy na tym odcinku właśnie moją 22 pasę? Zobaczymy. O, Tori ma live'a. Jakie my skiny mamy do Spike? Spike. Fajnie by było jakiegoś skina do Spike kupić.
No dobra, no ale najpierw pograjmy bazem. Bijmy na nim jakieś pucharki. Dobra, nie będę przedłużał. Zrobię trochę cięcie, bo to będzie długie, długo trwało, więc dobra. Dobra, widzowie, mamy takie lobby. Myślę, że S-win będzie. Zobaczymy. Dobra, widzowie. Tutaj mamy jakiegoś baza. Myślę, że go dojedziemy. Pu, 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 pu. Easy win. To będzie, widzowie. Jakaś melodii nas podjeżdża, ale na luzie ją rozwalimy. Mamy 7 cubów. Dużo, dużo. Ha, ha, ha. Nie trafiła. Uuu, płacz, płacz, płacz. Uuu, biedna bi, biedna bi, biedna bi. Dobra, widzowie, tak ona się boi. No widać. Ja też się chyba boję. Widać. <laughs> No i po niej. No i tak się gra. Widzowie. Która 14. pasa. Co się dzieje? Dobra, widzowie, mamy takie lobby. O kurcze. Cordelius. No dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. No to jakiś poczko, spoczko. Spoczko, poczko. Spoczko, fajnie. Spoczko. <laughs> A, miałem kichnąć, ale nie kichnąłem. <laughs> Dobra. Mam 3 cuby. Jakiś... O nie, Cordelius jest obok nas. No, pu, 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 pu. Bój się, bój się. Gale. O kurczę, zadam nam trochę. Dobra, to przejść. Kurczę, widzowie, ten Cordelius już ma 7 cubów. A ja mam tylko nadal 4. Ale w sumie, bo gdzie siedzi ten Cordelius? Go tu nie ma, dobra, to go podjeżdżamy. O, no i zarąbiście. O, dziękuję. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Przecież on jest jakiś inny. Przepraszam. Ktoś z moich widzów. No jest. Tak się gra, widzowie. 15 pasa, już mamy 12 rangę. Co się dzieje? Dobra, widzowie, mamy taki lobby i jest baz. Jest jeszcze jeden baz. No dobra, spoko. Myślę, że jak będziemy mieć więcej cubów, to sobie poradzimy z nim. Poza tym ja mam go na 11 mocy, więc... A on może mieć go na mniejszej. Więc myślę, że luz.
Wywalaj. No przecież to jest jakiś bot, on nie wie, co się dzieje, no. On nie wie, że ja go mogę zabić, dlatego mnie atakuje. Nienawidzę takich botów. Znaczy to pewnie nie jest bot, co nie? Tylko on nie umie grać. No chodź, misiu, misiu. Misiu, pysiu. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Bas, bas. Dawaj teama bas. Nie, nie no, bas, no bas. Bas, bas. Nie, ona mnie zabije. Jak na nią nie polecę. Chyba trzeba na nią lecieć. Lecimy na nią, widzowie? Myślę, że tak. Pu, pu, pu. H, S! Kurczę blade. Nie! Jakbym użył tego super ataku, to bym go zabił. Ale i tak mamy drugie miejsce, więc myślę, że git. Plus 43 pucharki. I mamy widzowie! Mamy! Mamy to! Mamy 15 tysięcy pucharków! Mamy to! Mamy to! Screena robię. Kurde, zrób się screen. 15 tysięcy pucharków na tym odcinku, widzowie! Co tu się dzieje? Ja nie mogę. Otwieramy, słuchajcie, mitycznego dropa. Mam 15 tysięcy pucharków. Nie wiem, jak to się dzieje, widzowie. Teraz zostawcie łapkę w górę i subika, żeby coś było dobrego. A, proszę. Nie wiem, mogą być nawet kredyty, ale coś dobrego może skinek. Nie wiem. Dobra. Ile on razy już mrugnął? Dobra, nosem, nosem! Gadżet. Ja. Widzowie, ja nie mam słów. Za 15 tysięcy! Dostałem gadżet do Tika! Okej. Nie wiem. Nie, widzowie. Dobra, ale mamy 16 pasę. Dobra, nie przejmujmy się tym. Ważne, że wbiłem 15 tysięcy pół, widzowie. Za to, że wbiłem, to musicie chyba dać subika i łapkę w górę. Oczywiście nie wymuszam, ale fajnie by było, bo wbijamy 500 subskrypcji. Dobra. Jakiś Brock. Daj mi te skrzynki, bo ty jesteś bombikiem. I tak cię później zabiję. Bo tak.
Dobra, Max, weź uciekaj, bo po prostu sobie i tak nie dasz rady. Dobra, kolejne dwie skrzynki, 8 cubów. No, teamuj się, teamuj się, teamuj się. 10 cubów, widzowie. Jakiś Rico, on myśli, że ze mną wygra. Nie, jak on ze mną wygra, to ja się popłaczę. Dobra. To jakiś burgerek Lou. Burger. Burger. Dobra, widzowie, myślę, że na niego lecimy na spokojnie. Widzieliście? Dobra. Nieważne. No sobie zrobię tak. Dobra, widzowie, jest top 3. Idę tutaj na tą. Ona myśli, że się z nią teamuje. Ona jest w błędzie. Rico ją zabił, więc. No, biedacki. O, no i nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz. Koteczku mój. Chodź, chodź, chodź. O, ale słodziaczek. No i kolejne zwycięstwo, widzowie! 13 ranga. 17 pasa zwycięstwa. 15 pucharków leci na moje konto. Dobra, widzowie, lecimy z kolejną rundą. Przygotuje nas takie lobby. <laughs> Co taki za skin? Dobra. Nie, widzowie! Straciliśmy pasę. Widzowie. Kolega. Zaraz zadzwonię do niego. Idź. Poczekaj. Jezu.
Dobra. Jest, widzowie, w końcu win. Dobra. Mam wina. Sorry, że nie nagrałem tej rundy, ale po prostu film nie <laughs> jest już taki długi. Znaczy, nie aż tak jak inne. Dobra, myślę, że sobie pobijam później tego Buzza. A teraz lecimy z Spike'iem. Nigdy nie grałem Spike'iem, przysięgam. Nigdy. Myślę, że warto było bardziej zabrać Spike'a niż Crowa. No bo jednak Spike więcej zadaje. Pu, pu, pu. Idź ty, Byronie, bu, bu, bu. Ale rymy kręcę tu. <laughs> Nie, przecież to trucie mnie zabije. No. Już myślałem. Dobra, patrzcie, bo trzeba umieć grać Spike'iem. No.
Mogę ci.
No i easy win, oczywiście. Na pierwszej randce to easy win. No i gramy dalej, co? Dobra, widzowie, wielkie starcie. Czemu ja się nie ruszam? Dobra. No. Widzowie, zaczynamy rundę. Tam jakiś kolcik. Tutaj sobie. Nie, no, Larry Lori. Proszę cię, no proszę cię! Nie! Nie!
Następny poziom.
Nie! Ja nie mogę! Dobra, widzowie, takie lobby mamy. Dobra. Dobra, widzowie, mamy to. Kolejny win.
Nie ma.
Dobra, widzowie.
No, ale tak to ogólnie to jest spoko. Wiecie. Nie! Nie! Nie jest spoko, nie jest spoko! Poko, poko, poko. Nie, nie jest spoko. Poko, nie ma tu poko, więc nie jest spoko, no przecież. Nie! Wywalaj! Ja pindole. Czwarte miejsce, naprawdę żałocha. A Spike nie wie, co się dzieje w ogóle, widzicie? On jest... Nie no, <laughs> dobra. Dobra, wczytujemy się.
Pierwsze miejsce.
Borys, proszę cię.
Co?
Dobra, widzowie. To po 8 już. Zbijemy to sobie skrzynki. Jakiś pan P na nas tu raszuje nas. Nie, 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 no nie, no przecież to są żarty jakieś. Substrójcie. Dobra. Ja naprawdę, Rosa. No nie. No. Dobra. Pokonałem ją. Top 2. Już gwarantowane. Dobra, lecimy na tego kogoś. Ten ktoś to oczywiście bot. O Jezu. O! Boję się! A! No chyba umrę! Dobra. Okej. Siódma pasa. Wracamy do dobrej pasy, widzowie! No i tak, widzowie. Kurna. Spadliśmy z dobrej pasy i... Widzowie, kolejna runda, bo tamto to... No, nawet bez komentarza to zostawię. Pewnie Nita nas zabije. No! Nita nas zabije! Nita kurna nas zabiła. Nie, Spike, naprawdę, ja miałem w tobie nadzieję. Ja miałem w tobie nadzieję, ale to jest coś dziwne. Pograjmy na niej. Nie grałem na niej.
Ty masz na niej?
Widzowie, pierwsza No, chciałem powiedzieć. Oczywiście, bo. Ach, dobra, w następnym odcinku sobie pogramy jeszcze Nani z Spike'iem i Bazem. Zobaczymy, co to tam będzie, jak to się potoczy. No i dajcie łapkę i suba. No i kończymy. Naura.